Zobaczymy, co będzie. Co będzie, to będzie, nie ma co się martwić.
A co sądzisz o tym, że jest przesunięta praktycznie o miesiąc matura?
No to chyba dobrze ze względu na bezpieczeństwo przez tego koronawirusa, prawda? A no też dodatkowy miesiąc nauki, to niektórym posłużyło, niektórym może nie, ale zobaczymy.
Ta nauka w domu była lepsza niż ta, którą by była, kiedy chodzilibyście do szkoły?
Dla mnie zdecydowanie nie, bo ja potrzebuję nad sobą jakiegoś właśnie nauczyciela, który będzie mnie pilnował, żebym się uczył, ale sądzę, że jest dużo osób, które właśnie lubią usiąść w domu same, przy jakiejś tam muzyczce i po prostu sobie same się uczyć.
Czego się dzisiaj spodziewasz?
Nawet nie chcę myśleć.
Czuję, że zrobiłam wszystko, co mogłam i powtórzyłam tyle, ile byłam w stanie.
A jak przebiegały konsultacje?
Dobrze, nauczyciele robili wszystko, co mogli, przekazywali nam wiedzę najlepiej, jak potrafili.
Nie było to trudne, jeżeli musieliście się konsultować przez na przykład komputer?
Nie, akurat ja w domu mam do tego narzędzie, czyli laptopa i wszystko przebiegło bardzo dobrze.
Nie jest u ciebie większy stres przez to, że miesiąc dłużej trzeba było oczekiwać jednak na tą maturę?
Nie, myślę, że to byłby dobry czas na powtórkę.
Czego się dzisiaj spodziewasz?
Spodziewam się bardziej tematu patriotycznego, jakieś męstwo, odwaga, coś w tym stylu.
A jak takie wewnętrzne samopoczucie dzisiaj?
Ujdzie w tłoku. <laughs>
Co sądzisz o tym, że matura jest o miesiąc przesunięta?
Myślę, że to jakoś istotnie nie wpłynęło na nasze przygotowanie, prawda? Przygotujemy się przez 3 lata do tej matury. Myślę, że każdy będzie dobrze przygotowany do tej matury.
A jak konsultacje z nauczycielami przebiegały?
Tak, były możliwe. Każdy mógł się zgłosić do nauczyciela z własnym problemem, mógł się poradzić, więc myślę, że mieliśmy pomoc od nauczycieli całkiem sporą.
Stres nie jest większy przez to, że musieliście dłużej oczekiwać?
Na pewno są to jakieś od nas oczekiwania, prawda, wymagane. Musieliśmy ten miesiąc się przygotować sami tak naprawdę, ale myślę, że daliśmy radę i wyniki będą jak najlepsze.
Dzisiaj noc spokojnie przespałeś?
Tak, jak najbardziej.
A czego się dzisiaj spodziewasz na maturze?
To jest polski, więc tak naprawdę nie wiem. Wszystko może się zdarzyć.